Ta, i jak się zapyta takiego dzieciaka, który przyszedł na wiec, czemu popiera Mentzena, to odpowiada tak samo jak on, czyli nie znam się, nie znam jego poglądów, co on popiera aborcję z gwałtu, ta, no i dobrze. Popierasz zakaz aborcji z gwałtu? Tak. Czemu? Temu. Że jestem chrześcijaninem i dla mnie zabijanie dzieci jest niemoralne. A jakbyś miał dziewczynę i ktoś by ją zgwałcił, a ty podobno nie chcesz mieć dzieci, to byś to dziecko wychował mimo wszystko i dał zniszczyć ciało swojej dziewczynie? To wtedy bym zajebał tego gwałciciela. Czy nadal popierałbyś zakaz aborcji? Wtedy bym ją pewnie zostawił. <laughs>